Dzień dobry. Dzień dobry, ja bym najpierw chciała potwierdzić, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo nie jestem pewna, czy wszystko jest dobrze podłączone. Jakbyście mogli Państwo potwierdzić, czy widać i czy słychać. Okej, dobra, jest potwierdzone, dziękuję bardzo. Witam się z Państwem serdecznie. Dzień dobry, ja się nazywam Patrycja Bedyk, zajmuję się projektowaniem wnętrz, specjalizuję się w projektowaniu wnętrz medycznych, takich jak kliniki medycyny estetycznej, gabinety stomatologiczne, salony optyczne oraz wszelkiego rodzaju gabinety medyczne. Bardzo dziękuję za zaproszenie na AMBI Forum i dzisiaj będę mówić o tym, jak Państwa przestrzeń, przestrzeń, w której przyjmujecie Państwo swoich pacjentów, staje się odzwierciedleniem charakteru Państwa marki, firmy czy kliniki. No jest to bardzo ważne, dlatego że coraz więcej lekarzy buduje swoje marki na Instagramie, czy lekarzy, czy w ogóle klinik jako instytucji, jako firm działających. Jest również coraz większa świadomość samych lekarzy, ale też pacjentów, którzy oczekują, że tego typu po prostu rzeczy będą widywać. Przejdźmy do następnego slajdu, jeśli mogę, bo ja niestety, o właśnie, dziękuję bardzo. Tutaj pokazuję Państwu troszeczkę twardych danych. To są dane, które wypływają z takiego badania, które zostało przeprowadzone w tamtym roku, w 2024 roku przez firmę Prematar, to jest taki generalny wykonawca wnętrz medycznych. I to jest chyba pierwsze w Polsce tego typu badanie, które pokazuje satysfakcję i potrzeby pacjentów, którzy w ostatnim pół roku właśnie odwiedzili klinikę medycyny estetycznej albo gabinet stomatologiczny. I 80% pacjentów stwierdza, że stylistyka wnętrz ma wpływ na ich komfort, na poczucie bezpieczeństwa, podkreślają funkcjonalność pomieszczeń, a także odpowiedniego oświetlenia, kolorystyki w placówce medycznej. Te oczekiwania pacjentów, ja uważam, że z roku na rok są coraz wyższe i zarówno lekarze, właściciele klinik, jak i sami pacjenci to dostrzegają. Poproszę następny slajd, bo przejdziemy już, myślę, do samego tematu naszego spotkania. Przestrzeń mówi, zanim Ty zdążysz coś powiedzieć. Wnętrze kliniki to pierwszy, najważniejszy punkt kontaktu z pacjenta z marką. Zanim jeszcze zacznie się zabieg, zanim porozmawia z lekarzem, wnętrze to nie tylko design, ale również komunikacja marki. No, co mogę powiedzieć, to to, że rzeczywiście przestrzeń mówi, czy jesteśmy nowocześni, czy jesteśmy ekskluzywni, czy jesteśmy bliscy, czy jesteśmy ciepli, czy jesteśmy zapraszający, czy jesteśmy profesjonalni. To wszystko można wyrazić zarówno tym designem, wyglądem zewnętrznym i rzeczywiście pacjenci bardzo często oceniają na podstawie właśnie kwestii wizualnych dane miejsce. Zresztą to badania, o którym wcześniej wspominałam, Ono też to podkreśla, że tam prawie 60% pacjentów przed wybraniem się w ogóle do kliniki medycyny estetycznej na pierwszy zabieg, na pierwszą wizytę, sprawdzają najpierw w internecie, jak ta dana placówka wygląda, a dwa, czy dana placówka, jej wygląd jest spójny z tym, co na przykład lekarz pracujący czy właściciel pokazuje na przykład na Instagramie. Też to klienci oceniają. Trzeba pamiętać o tym, że pacjent, który decyduje się na wizytę, decyduje się na pójście do danej kliniki, no, ocenia to miejsce za pomocą zmysłów. Jeżeli idziemy na wizytę, siadamy na miękkiej kanapie, którą i dotykamy, załóżmy, bardzo delikatnego, fajnego materiału strukturalnego, to rodzą się w nas miłe uczucia, wręcz mamy trochę takie skojarzenia z domem, może z jakimś ekskluzywnym hotelem. Jeżeli mamy na przykład na ścianach w recepcji strukturalną tapetę, to siłą woli, no, po prostu pacjenci dotykają tych tapet. Jeżeli na przykład w toalecie ktoś stosuje mech, no to słuchajcie, 100% pacjentów, którzy tam wchodzą, dotykają ręką tej struktury tego mchu, żeby zobaczyć, jaki to jest w ogóle, jak to się odczuwa. Więc te pierwsze wrażenie tworzy się naprawdę w pierwszych sekundach. To, co mogę jeszcze powiedzieć, no, mamy 5 zmysłów, więc o tym dotyku powiedziałam, o tych strukturach materiałów, że one są bardzo ważne. Mamy jeszcze słuch, mamy jeszcze wzrok i smak. Teraz słuchajcie, jeśli chodzi o zapach, to też coraz więcej lekarzy, którzy zgłaszają się do mnie po projekt wnętrza, mówi, że na przykład oni mają wybrany zapach, bo byli na jakichś targach i wybrali zapach, który można wpuścić automatycznie do wentylacji i zawsze w tej klinice będzie ten sam zapach. Albo smak, bo na przykład wybierają sobie dedykowaną kawę, która będzie oferowana pacjentom w danej, załóżmy, placówce, no bo nie może być też, wiecie, takiej sytuacji, że otwieramy ekskluzywną placówkę premium, w której są oferowane najwyższej jakości usługi, a podajemy herbatę minutkę. Więc to tutaj musi wszystko ze sobą grać. Poproszę o kolejny slajd, bo przejdziemy do trzech filarów projektowania przestrzeni dla marki. To jest taki najważniejszy slajd, myślę, z całej prezentacji. Tych filarów są trzy. Po pierwsze tożsamość marki, po drugie doświadczenie pacjenta, po trzecie spójność z komunikacją zewnętrzną. Jeśli chodzi o tożsamość marki, to po pierwsze trzeba sobie tutaj zadać takie pytanie, jakie są wartości osobowości mojej marki, czy ta marka jest dostępna, technologiczna, może holistyczna. I projektowanie tutaj zaczynamy od poznania marki oraz strategii. I Ważne jest to, że jeżeli kliniki zgłaszają się po projekt, na przykład pracują gdzieś w jakiejś klinice i to jest ich pierwsza inwestycja, no to oni czasami tej identyfikacji nie mają, czyli nie wiedzą po prostu w jaką ich kolorystykę, jaka ma być topografia, jakie ma być logo, czy powiedzmy cały ten przekaz ma być bardziej taki techniczny, ciepły czy lifestyle'owy. I tutaj skupiamy się na trzech takich aspektach, nad wartościami, styl wizualny i taki ton komunikacji. I warto sobie tutaj to zadać pytanie, jeżeli marka byłaby osobą, to jaka ona by była, tak? Czym ona by się charakteryzowała, jak ona by wyglądała, żeby łatwiej też było dotrzeć do docelowych klientów, których chcemy obsługiwać. Jakiego rodzaju to mają być pacjenci? Czy to mają być bardziej kobiety, mężczyźni, w jakim przedziale wiekowym, jak się ubierają, gdzie bywają, jakiego najlepiej używać języka, żeby do nich trafić. I tak samo ma to odniesienie do wnętrza, do projektów kliniki, które wykonujemy. Zastosowana kolorystyka czy materiały również mają być dostosowane właśnie do tożsamości tej marki. Druga rzecz bardzo ważna to są doświadczenie pacjenta. Projektowanie to nie tylko styl, ale również funkcjonalność i emocje, jak czuje się pacjent, wchodząc do Twojej kliniki. I teraz tak, myślę, że jeśli chodzi o to doświadczenie pacjenta, to wypisałam sobie tutaj takie trzy rzeczy. Po pierwsze, układ przestrzeni od wejścia do gabinetu. Jak ten pacjent się czuje i jaką on taką ścieżkę przechodzi od recepcji do gabinetu. Czy jeżeli on wchodzi do kliniki, to czy ma miejsce, żeby gdzieś usiąść, czy ktoś proponuje mu kawę, herbatę, czy jeśli to jest kobieta, to czy ma gdzie odłożyć torebkę. Czy jeśli pada deszcz i pacjent chce zostawić mokrą kurtkę, płaszcz, to czy ma to gdzie odwiesić? Czy może jest jeden wieszak, na którym są obwieszone wszystkie kurtki, płaszcze i mamy niebezpieczeństwo, że w zimę po prostu to się wszystko przewróci i runie w jakiejś kałuży błota. Trzeba to po prostu wszystko przemyśleć. Czy jeśli pacjent, jak wchodzi do kliniki i oczekuje, załóżmy, na wizytę, na zabieg, chce skorzystać z toalety, to czy ta toaleta jest na końcu kliniki, musi przejść przez całą klinikę, czy może gdzieś na początku. Czy jeśli rzeczywiście na przykład jest mu proponowana ta kawa, herbata, to czy to jest jakieś stanowisko samoobsługowe, czy może ktoś to przynosi, jeżeli przynosi, to czy żeby ta ścieżka też była krótka, a nie znowu z drugiego końca kliniki, żeby ktoś szedł z gorącą kawą i mamy ryzyko poparzenia. Więc za doświadczenia pacjenta tutaj ta pierwsza rzecz to jest ten układ funkcjonalny.
na który również w tym badaniu pacjenci bardzo zwracali uwagę, żeby to było po prostu spójne, takie pod ręką i po prostu wygodne. Druga rzecz to jest miejsce do relaksu, prywatności i komfortu. Coraz częściej widzę w zapytaniach, ale też i lekarze nawet o tym wspominają, że jeżeli na przykład mają jakiś kącik, bo wiadomo, że jak kupujemy lokal, wynajmujemy lokal, to chcemy z tego lokalu wycisnąć jak najwięcej pod względem użytkowym, ale mówią też coraz częściej, że potrzebowaliby tak zwanego takiego trochę pokoju relaksu, pokoju odpoczynku, trochę chill roomu, polegającego na tym, że pacjent, który wchodzi do kliniki i ma na przykład 5 minut do wizyty, to wchodzi do takiego pokoju, siada na fotelu masującym, ogląda na przykład piękną zieloną ścianę z żywą zielenią. W oddali gdzieś tam w sufitu z głośników leci fajna muzyka, podaje mu się coś do picia i on w tym momencie przez te 5-10 minut może się zrelaksować, odpocząć przed zabiegiem, ale również po zabiegu. Najczęściej właśnie jest to kojarzone jako taki moment przed zabiegiem, natomiast teraz częściej wraca do mnie taki feedback właśnie od lekarzy, że klienci nawet wolą z tego korzystać po zabiegu, czyli po zabiegu po prostu idą się zrelaksować na parę minut do takiego właśnie fotelu masażu. Ale nie musi być to oczywiście duża przestrzeń, jakiś oddzielny pokój, może być to po prostu jakiś fajnie wydzielony kącik do takiego relaksu, żeby takie miejsce po prostu było. I kolejna rzecz, którą sobie wypisałam, jeśli chodzi o doświadczenie pacjenta, to jest akustyka, oświetlenie, zapach i dźwięk, czyli tutaj wpływamy na emocje. Coraz częściej, jeśli chodzi o akustykę, stosuje się materiały akustyczne na sufity, na ściany, prawidłowo wyizolowane drzwi. No, w dzisiejszych czasach nie do pomyślenia jest, że ktoś siedzi na korytarzu i słyszy rozmowę na przykład lekarza z pacjentem, tylko wszystko to jest wygłuszone. Są już specjalne lampy, które na przykład mają wbudowany element akustyczny w tego typu rzeczy. Oświetlenie. Oświetlenie też jest bardzo ważne, szczególnie w klinikach medycyny estetycznej, w gabinetach stomatologicznych. To oświetlenie musi być mocne, dobrej jakości, musi mieć dobry współczynnik CRI, czyli współczynnik kodowania barw. Natomiast jeśli chodzi o doświadczenia pacjenta, to na przykład w recepcjach, w toalecie, można sobie bardziej już pozwolić na takie bardziej nastrojowe, miłe oświetlenie. No i trzecia rzecz, trzeci ten filar to jest spójność z komunikacją zewnętrzną. Twoje wnętrze musi być przedłużeniem tego, co pokazujesz na stronie internetowej, w mediach społecznościowych i w reklamach. Czyli zarówno pod względem kolorystycznym i wizualnym to powinno być to samo, to powinno być rzeczywiście takie przedłużenie. My tworzymy takie moodboardy <clears throat> dla klientów, dlatego że jeśli klienci zaczynają dopiero przygodę z klinikami medycyny estetycznej, otwierają je, to często takiej kolorystyki nie mają i te moodboardy pomagają też na przykład w komunikacji już z grafikami, które na przykład brandbooki tworzą dla danej kliniki. A jeżeli klienci już takie brandbooki i księgi znaków na przykład mają, to nam to zdecydowanie ułatwia, bo też widzimy, w jaką kolorystykę i stylistykę idziemy. Dobrze, teraz pokażę dwa takie case study. Jakbym mogła poprosić następny slajd. Tutaj mamy, zobaczcie, pokazaną klinikę numer 1, to jest klinika dla małżeństwa, klinika stomatologiczna. Miała się wyrażać takim, że miała być ekskluzywna, miała być w pełni profesjonalna, wręcz nawet trochę taka niedostępna. Zastosowaliśmy tutaj szkło, metal, fornir, naturalne materiały, więc cała otoczka taka rzeczywiście mega premium kliniki. A teraz dla porównania druga klinika na następnym slajdzie i jeśli mogę, o właśnie, i to tutaj zobaczcie, że ta klinika jest zupełnie inna, czyli mamy zdecydowane barwy, fakturowe fronty, naturalne również barwy i naturalne materiały, takie jak drewno na ścianach tutaj w postaci fornirów, jak i też takie dmuchane elementy z aluminium na ścianie, więc tutaj mamy taką klinikę, która wyraża ciepło, bardziej taki domowy klimat, ale również designerskie elementy. Jakbym mogła poprosić teraz następny slajd, to jest takie podsumowanie. Dobrze zaprojektowana przestrzeń to nie wydatek, to również inwestycja w wizerunek, w lojalność pacjenta, w doświadczenie. Projektujecie wnętrze nie jako naturalną ramę, ale jako element waszej komunikacji marki. I tutaj trzeba sobie zadać trzy ważne pytania. Po pierwsze, czy wnętrze mojej kliniki mówi to samo, co marka? Czy pokazuje to samo na przykład na Instagramie, na stronie internetowej i czy moje wnętrze kliniki jest spójne i wizualne? Czy przestrzeń wspiera emocjonalnie pacjenta? Jak ten pacjent się czuje w tej mojej klinice? Czy on czuje się dobrze, a może czuje się przestraszony, może czuje stres przed zabiegiem, jak powinnam temu zapobiec? Czy moja przestrzeń jest doświadczalna i zapamiętywalna? Czy klienci po prostu o mojej klinice, o moim miejscu pamiętają? Ale muszę powiedzieć, że to, co tutaj mówię, te trzy punkty też są bardzo ważne, ponieważ jeżeli będziecie Państwo otwierać drugą placówkę, to będzie to bardzo pomocne. Te wszystkie pytania po prostu są przekazywane na każdą kolejną placówkę. Dobrze, i slajd podsumowania, bo już widzę, że kończymy, że mam tutaj informację, że musimy kończyć. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli oczywiście macie Państwo jakieś pytania, to bardzo proszę o kontakt. Jestem dostępna na Instagramie Patrycja Bedyk _design. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się bardziej też zapoznać z tym badaniem, o którym mówiłam, z Primatera, to też proszę o informację, mam dostęp do tego badania, więc może mogę to przekazać. Mamy też bardzo ciekawy artykuł o trendach WWIO, czyli Wayfinding, Wellbeing, inkluzywność, odszpitalnienie, więc serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo. Tutaj widzę, że są jakieś pytania, później na te pytania odpowiem, bo widzę, że już kolejna osoba czeka w kolejce. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dzień dobry wszystkim. Dziewczyny, bardzo dziękuję za te bardzo